Witajcie moi drodzy, jedziemy z tym śledziem. Przed Wami trzeci odcinek z konsologii na temat Super Nintendo, o grach i o sprzedanych ilości konsol. Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj postaram się w miarę krótko omówić ten temat, ponieważ jest on bardzo interesujący. Będą tutaj gry wymienione przeze mnie, które najlepiej znam na tej konsoli. Generalnie powiem Wam szczerze, te gry, które mam na Super Nintendo, które teraz będę tutaj Wam pokazywał, je w miarę polecam. To są wszystkie takie w miarę naprawdę fajne gry, fajne porty niektórych gier, ponieważ no też część z tych gier pojawiła się na inne konsole, ale też oczywiście na Super Nintendo jak najbardziej polecam, bardzo fajnie się w te tytuły gra, całkiem przyjemna grafika, całkiem przyjemna muzyka, feeling gier też jest naprawdę całkiem nie najgorszy, więc też można spokojnie brać w ciemno. Jak lubicie Mega Drive'a i SNES-a, no to myślę, że to nie będzie wcale największy problem. Ok, mam tutaj przygotowane jeszcze kartki z poprzedniego odcinka. Dopisałem sobie kilka poszczególnych gier, które myślę, że uzupełnię w tym odcinku, no bo część rzeczy tak naprawdę będzie pokryta z tego poprzedniego odcinka, drugiego, do którego serdecznie tutaj, czy tu zapraszam, ponieważ tutaj tam akurat w nich opowiadałem odrobinkę właśnie o grach, czy one się dobrze przyjmowały, czy nie, między innymi Street Fighter 2, tak, jedna z tych pierwszych wersji konsolowych i która w miarę dobrze się przyjęła. Natomiast tak, z takich podstaw, które mogę Wam oczywiście zaprezentować, bo to są takie bardzo podstawowe gry, które, no mówię, raczej nie muszę omawiać, nie muszę ich poruszać w dłuższym czasie, ale część z tych gier, które tutaj mam, jest ich sporo, mogę bez problemu wymienić. Więc tak, zacznijmy sobie 90 rok, premierowe tytuły, Super Mario World, tak, tego w ogóle nie muszę Wam tłumaczyć, to jest chyba oczywistość. Jeden z tych najfajniejszych tytułów z Mario. No i jedna z moich ulubionych, muszę się przyznać do tego. I F-Zero, fajne wyścigi takich przyszłościowych pojazdów, troszeczkę poruszających się nad ziemią, takich, ja wiem, poduszkowych, odrzutowych, raczej odrzutowych, można powiedzieć, pojazdów. Final Fight, co prawda wyszła wersja na Sega CD, która jest o niebo lepsza od tej wersji na Super Nintendo, bo ta wersja na SNES jest ograniczona odrobinkę. Ma pewne ograniczenia w ilości postaci, tam chyba były dwie postacie do wyboru, albo trzy, właśnie nie pamiętam teraz, na czym to polegało. No ale głównie, wiecie, do pogrania, do sprawdzenia, jak Capcom początkowo robił gry na SNES-a, no to też myślę, że warto się tym zainteresować. No i zresztą bijatyka chodzona, tak, a na SNES-a można powiedzieć, troszkę się tego uzbierało, no ale też, wiecie, wiadomo, to były różne czasy. Na jednej platformie było tego więcej, na drugiej platformie było tego trochę mniej. No cóż, ale Final Fight jak najbardziej, dwójka i trójka też całkiem do sprawdzenia. Polecam serdecznie. Pilot Wings jest to jedna z tych gier na Nintendo, Czy na Super Nintendo, czy na Nintendo 64, bo też taka wersja się tam pojawiła. Pilot Wings to jest pierwsza gra, w zasadzie szczera pierwsza gra, która wykorzystuje oprócz F-Zero jeszcze, bo F-Zero też korzysta z Mode 7, pseudo-trójwymiarowego otoczenia. Tutaj też mamy ten zalążek. Latamy sobie chyba na spadochronie, o ile dobrze pamiętam, i musimy wylądować w jak najbliższe miejsce na tarczy. Tak, jak najbliższe miejsce środka tarczy. No i tutaj też jest pokazany fajnie ten rozłożony plan trójwymiarowy, jak mniej więcej to z daleka wygląda. No wiecie, może dzisiaj to nie powalać specjalnie, ale na tamte czasy jak najbardziej mogło się to podobać. Kolejny z takich ważnych tytułów Super Mario Kart. Tutaj też za bardzo nie mam o czym rozmawiać. Też korzysta z podobnego trybu graficznego Mode 7 i też naprawdę bardzo fajnie to wygląda i można grać godzinami. Dalej, Street Fighter był. The Legend of Zelda Link to the Past. Kolejny ważny bardzo tytuł dla SNES-a jest to. Pewnie i tak nie muszę wielu osobom mówić, ale tak podpowiem, żeby było wiadomo, jeżeli nie wiecie, nie znacie się dobrze na tej serii. My mamy tutaj generalnie postać Linka, rycerza jakiegoś w krainie Hyrule. Tutaj nie pamiętam do końca, gdzie była mapka, w jakiej krainie, czy dalej w jakimś tam innej części Hyrule, czy zupełnie w czymś innym. I z tego, co dobrze pamiętam, tam też fajnie była rozłożona scena mapy. Tam też była na tyle pokazana mapa, tak jakby w pseudo-trójwymiarze. No i oczywiście bardzo dobra opowieść, oczywiście dla osób, które się interesują takimi grami, RPG-ami przygodowymi. Widziałem na aukcjach internetowych, że ta gra się ceni trochę. W wydaniu niemieckim, wiadomo, kosztuje tam w okolicach 100 zł, w wydaniu angielskim już trochę wygląda to trochę gorzej i niestety też, cóż, no niestety trzeba trochę wybulić kasy, chyba że mamy dobre źródła i dobre znajomości, no to możemy zawsze jakąś tam daną grę kupić. Cofnijmy się jeszcze wcześniej do Super Castlevania 4, ponieważ też się pojawiła na początku życia konsoli i to też był taki jeden z tych tytułów, które się przyjmowało już na rynku od razu automatycznie. Tutaj nie było w ogóle nic do gadania. Jak ktoś miał NES-a i później kupił SNES-a i patrzy Super Castlevania 4, zajebista grafika, zajebiste rzeczy, jakie tam się działy, to no to tym bardziej, tak? Więc też jak najbardziej do grania. No między innymi tutaj mówię, no będzie się to wszystko pokrywało z tamtym odcinkiem, między innymi właśnie Star Fox, pierwsza gra, która wykorzystuje chip FX. O tym chipie FX będę rozmawiał z wami przy odcinku do specjalnych procesorów, ponieważ troszkę tego wyszło na Super Nintendo i też będzie warte omówienia. Więc Star Fox, latamy statkiem kosmicznym w całkiem fajnej scenie trójwymiarowej. Mortal Kombat, no wiadomo, tak, ta ocenzurowana wersja na SNES-a, ale też warta sprawdzenia. No i lepsza graficznie przede wszystkim, to na pewno od Mega Drive'a. Wojownicze Żółwie Ninja, Żółwie w czasie albo Turtles in Time, też bardzo fajny ekskluzyw Też taka gra przygodowa z żółwiami. Dalej, co my tam jeszcze mamy? Co my tam jeszcze mamy? No też całkiem ciekawa wersja Aladyna. Co prawda wiem, że wersja na Mega Drive jest troszkę lepiej oceniana. Nie wiem, nie grałem w Aladyna jeszcze na Mega Drive'a. Będzie oczywiście kombinowany za jakiś czas. No i na SNES-a, żeby było możliwe porównanie tych dwóch wersji, ale też warte oczywiście sprawdzenia. Super Metroid, to już w ogóle nie muszę o tym dyskutować. Donkey Kong Country robiłem w zeszłym roku gameplay, więc jak chcecie sobie zobaczyć mniej więcej, nie są dobrej jakości, ale poglądowo dobrze to wygląda. Król Lew wyszedł, oczywiście musiał się pojawić i na NES-a, i na SNES-a. Na SNES-a delikatnie troszkę lepiej te dźwięki brzmią od Mega Drive'a. Odgłosy, utwory niektóre lepiej brzmią, ale generalnie te dwie wersje są bardzo do siebie podobne i niestety cholernie trudne. Earthworm Jim też się pojawił na SNES-a, moim zdaniem też ciekawa wersja, ale chyba mi się wydaje ogólnie w drobnym rozrachunku, że jednak dźwiękowo wypada na Mega Drive trochę lepiej. Tam bardziej czuję te struny gitarowe, bardziej są słyszalne dla mnie. W SNESie raczej czuję takie plumkanie, takie dziwne rzeczy się tam mogą wydobywać. Ale jak najbardziej też do sprawdzenia. Myślę, nie będzie żadnego problemu, żeby badać tą wersję. No i Bust a Move, jedna z tych serii, która w latach 90. biła popularnością inne gry logiczne. Takie łączenie, nie wiem, kulek, perełek ze słynnymi dinozaurami z gier Taito, tak? Dobrze kojarzę? Bubble Bobble Taito wymyśliło? Chyba? Stworzyło? Chyba tak. No to też w późniejszym czasie bardzo dużo gier z serii Bust a Move się pojawiło, no i między innymi też na SNES-a. Chyba na Mega Drive'a nie ma tej gry. Nie przypominam sobie, żeby taka była. Jeśli będę wiedział, to napiszę gdzieś tutaj na dole. Jedziemy dalej, słuchajcie. Dużo gier nie będzie, tak jak mówię. Będę się tutaj opierał głównie na swojej liście, jeszcze raz wspominam. Jeżeli macie, od razu mówię, jeżeli macie jeszcze jakieś swoje ulubione gry na Super Nintendo, Kusok, ty też możesz podać swoje ulubione gry. Chętnie je oznaczę serduszkiem i powinny być łapkowane w górę, żeby było wiadomo, jaki tytuł jest też równie ciekawy. Bo też mówię, tej wiedzy na Super Nintendo nie mam aż takiej dużej, jeżeli chodzi o gry, ale też będzie to warte wspomnienia. Chrono Trigger, jeden z najbardziej udanych RPG-ów na SNES-a i poszukiwany Biały Kruk, wyszedł tylko w Japonii, w Ameryce. W Europie się chyba nie pojawił. W Europie dopiero chyba na PlayStation się pojawił. Super Mario World 2 Yoshi's Island. Pamiętam tą grę kiedyś, jak mój kumpel, o którym już wiele razy wspominałem, miał SNES-a, miał Super Game Boya, miał kilka gier tam. I właśnie widziałem tą grę, jak on sobie tam przechodził ją. Powiem szczerze, że bardzo mi się spodobała tam grafika, taka dosyć rysunkowa, taka Milsza dla oka odrobinę. No i nawet naprawdę gameplayowo przedstawiało się to dosyć fajnie, ale upierdliwa jest mechanika tego Baby Mario, gdzie on tam musi być jednak z tym Yoshim, no bo jak nie, to będzie ryczał i będzie wydzierał się na całe głośniki, żeby go uratować. Killer Instinct, chyba kojarzę, że też ten mój znajomy miał tą grę, ale nie pamiętam teraz. Prenderowana w trójwymiarowej grafice gra, gdzie nawalamy się pomiędzy jakimiś dziwnymi postaciami. Też bardzo ciekawy tytuł. Earthworm Jim 2, no to też tutaj będzie bardzo podobna sytuacja. Dźwięk lepszy niż na Mega Drive'ie. Kwestia do sprawdzenia, też najbardziej głośna gra na tą konsolę. Kirby's Dream Course. Bodajże chyba to jest gra z izometrycznym rzutem kamery i też mamy jakieś takie łamigłówki do robienia na planszy, żeby przejść dalej. Tego już do końca nie pamiętam, jak to tutaj w tej grze to przebiega. Donkey Kong Country 2, kontynuacja pierwszej części. Tu mamy już przygody Diddy Konga, z tego co dobrze kojarzę, i już mamy zupełnie tak jakby inne scenerie. Podobny silnik gry, ale oczywiście wiadomo, może jakieś efekty graficzne, których mogliśmy nie widzieć w pierwszej części. No i oczywiście też ten bardzo fajnie przedstawiony zapis stanu gry. Aczkolwiek wiem, że na GBA w tych wydaniach pierwszych trzech odsłon Donkey Kong Country ten save tam na GBA jest trochę lepszy i co każdy poziom można zapisywać, a w wersji na SNES-a tylko w określonych miejscach. No i trzecia część, bodajże Dixie? Dixie Kong? Taka mała orangutanica? Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Nie wiem, nie znam się. To tam też będzie bardzo podobny schemat, tylko oczywiście będzie tam więcej elementów RPG i to już jest bardzo późna gra na Super Nintendo, bo rok 1996. No i w tym też roku pojawił się Super Mario RPG. Niestety nie pojawił się na rynek europejski, tylko Japonia i USA mogły cieszyć się tą grą i całkiem fajnie wykorzystany gameplay. Mówię, no to wszystko do sprawdzenia, tak? Kwestia złamania kodu, ewentualnie jakiś cartridge, który przerabia region, no i wtedy by było dobrze. Okej, dwie gry jeszcze się pojawiły w 1997 roku. Kirby's Dream Land, jeden z ostatnich tytułów wydanych oficjalnie przez Nintendo, zrobionych i wydanych przez Nintendo jednocześnie. No, też taki fajny, fajny bardzo platformę, jeden z remake'ów Kirby'ego na Game Boya. No i też całkiem fajnie się przedstawia. Niestety też się nie pojawił w Europie, no bo wiadomo, SNES-a już wtedy Nintendo u nas udupiło, jakby nie patrzeć. No i Harvest Moon, co ciekawe. Ogólnie Harvest Moon mi się kojarzy z Nintendo 64, że to najpierw tam się pojawiła ta gra, ale guzik, ta gra najpierw się pojawiła na SNES-a, tylko i wyłącznie na rynek japoński?
I chyba amerykański. Tutaj dopiszę. Jest to gra, ja wiem, symulator uprawy, hodowli zwierząt. Chyba późniejsze części już troszkę bardziej odchodziły od takiego zajmowania się rolą, albo może były, albo jakimiś takimi drobnymi przygodami. Tego nie jestem pewny. Wiem, że Harvest Moon właśnie w takich klimatach siedzi. No i dobra, słuchajcie, tutaj mówię, wasza będzie tutaj decyzja na temat tych gier, które jeszcze możecie sobie dopisać. Słuchajcie, czasu mi już nie starczy, żeby omówić gry na chipie FX, ale tutaj sądzę, że w tej technologii, krótko opisując ten chip FX, dodam te gry, które są najciekawsze. Miało być ich odrobinę więcej, ale niestety nie udało się. Albo za późny czas developingu, albo Nintendo było niezgodne z polityką danego dewelopera, albo po prostu też, albo może twórca coś tam przekombinował, że jednak się nie udało. Ok, liczba sprzedanych konsol oficjalnie już w pełni. W Japonii sprzedało się, uwaga, 17 milionów 170 tysięcy konsol na tamtejszym rynku, co naprawdę widać po grach, ilości wydanych przede wszystkim gier, bo tam wyszło ponad 1400 gier w Japonii oddzielnie. Do tego doliczając jeszcze te gry, które były albo w specjalnej usłudze BS-X, o tym też będę rozmawiał w kolejnych odcinkach w miarę sprawnie. To też była taka usługa z wykorzystaniem technologii satelitarnej, podłączenie się do sieci satelitarnej, taki pseudo-internet można rzec, i takie coś tylko było oczywiście tam na rynku japońskim. W Ameryce sprzedało się SNES-ów 23 miliony 350 tysięcy, tak, łącznie. Ze wszystkich i pierwszy model, i drugi jest tutaj dołączany. Niewiele chyba gorzej niż Mega Drive. Mega Drive Genesis, przepraszam, chyba było jego trochę więcej. Z tego co dobrze pamiętam. Tak, Genesisów dla porównania od pierwszego modelu do trzeciego nie liczę dodatków, nie liczę Nomada, przenośnego Mega Genesisa, nie liczę Megi CD i nie liczę 32X, bo to są dodatki do konsoli. To nie jest tak jakby jeden hardware, nie? To jest troszeczkę odrębny. Genesisów sprzedało się około 24 miliony, czyli niecała przewaga 2 milionów egzemplarzy jest. Nie, 1 miliona. O. No to patrzcie, jaka ta generacja była wyrównana, nie? Sprawiedliwie była wyrównana. W Europie sprzedało się 5 milionów 50 tysięcy konsol. No to tak sobie, bo na przykład dla porównania, już wam tutaj <laughs> mówię, bo mam tych kartek trochę. Gdzie ja to miałem? Aha, tutaj.
W Europie Mega Drive'a sprzedało się 9 milionów 170 tysięcy. Około, nie? Ładnie, nie? No. Dobra. I słuchajcie, reszta świata, Brazylia, być może jeszcze inne rynki ważniejsze, też 3 miliony 530 tysięcy konsol. Razem łącznie sprzedało się, uwaga, 49 milionów 100 tysięcy konsol. Wiemy od niedawna, że Switch przegonił sprzedaż SNES-a, no ale tak niestety musiało być. I ogólnie wydanych gier jest 1757, całkiem ładna liczba. Na Mega Drive'a zostało wydanych łącznie 1000 gier około, dokładnie 950. W USA mamy 721 gier ogólnie wydanych na wszystkie rynki i do tego ekskluzywy. W Europie niestety tylko 517 gier. 231 gier zostało dystrybuowanych raczej, nie wydanych. Przez Satellaview, czyli przez tą technologię, o której mówiłem wcześniej, BSX, o tym też będę mówił. No i jeszcze specjalne takie kartridże wychodziły od Codemasters? Sufami Turbo. Tam jeszcze były takie dodatkowe gry, które niby coś ulepszały, niby nie. Niby gówno to dawały. I teraz tak, ekskluzywów ogólnie jest tak, jest 970 ekskluzywów na rynek japoński, 121 eksów na rynek amerykański i tylko 34 na rynek europejski. Słabo, bardzo słabo to wygląda. W porównaniu do Japonii to już w ogóle nie ma o czym rozmawiać tak naprawdę. I teraz jest ciekawa taka sytuacja. Wspólnych gier wszystkich wydanych na świecie, tak? F-Zero japoński, F-Zero amerykański, F-Zero europejski. Tak to wygląda. Jest tak. 293 gry wspólne na cały świat, czyli były wszędzie te gry. Aż tyle, uwaga. Dla Japonii i Stanów Zjednoczonych było 148 gier wspólnych. Dla Europy i dla Stanów Zjednoczonych jest 163, tak? A dla Japonii i Europy ledwo tylko 30. Zaledwie tylko 30. Nie wygląda to zbyt dobrze. No i jak chcecie zbierać gry na SNES-a, to przyzwyczajcie się do tego, że w dużej mierze będzie potrzebna jednak ta przejściówka albo z Europy na USA, albo z Europy na Japonię, jakby nie patrzeć. Dobra, krótki jeszcze przegląd top 10 najlepiej sprzedających się gier na SNES-a. Super Mario World 20 milionów 600 tysięcy, Super Mario All Stars odświeżone 4 gry w lepszej oprawie graficznej i muzycznej, 10 milionów 550 tysięcy.
Te dźwięki z telefonu. Donkey Kong Country 9 milionów 300 tysięcy, Super Mario Kart 8 milionów 760 tysięcy, Street Fighter 2 The World Warrior, ta pierwsza odsłona Street Fightera 2, 6 milionów 300 tysięcy, jedna z najlepiej sprzedających się gier bez Nintendo, czyli od innych twórców. Donkey Kong Country 2, Diddy's Kong Quest 5 milionów 150 tysięcy, The Legend of Zelda A Link to the Past 4 miliony 610 tysięcy, Super Mario World 2 Yoshi's Island 4 miliony 120 tysięcy, Street Fighter 2 Turbo Hyper Fighting 4 miliony 100 tysięcy, no i Donkey Kong Country 3 Dixie Kong Double Trouble 3 miliony 510 tysięcy. Także tak to wygląda. Taką listę możecie sobie zobaczyć na koniec. Proszę bardzo, jeszcze daty premier dla pierwszego regionu najpierw. Albo Japonia, albo USA przeważnie to było, ale raczej Japonia przede wszystkim. No, także SNES naprawdę, jeżeli chodzi o gry, pozamiatał. Jeśli macie swoje ulubione typy gier i ulubione tytuły, walcie śmiało, ja się nie obrażę, że czegoś nie, że o czymś nie powiedziałem, że o czymś nie wspomniałem, bo warto sobie pomagać na YouTubie i między innymi mieć z tego jakiekolwiek korzyści. Ok, słuchajcie, jeszcze spróbuję, ale to już w innym odcinku, nie będę już tutaj tego wrzucał, bo już troszkę będzie za długi film. Jeszcze spróbuję na rynek europejski wejść, zobaczyć, ile konsol się sprzedało na określony kraj, bo to też będzie całkiem ciekawe i zobaczycie ciekawą różnicę, jaką zobaczycie w stosunku do pewnego kraju, który, no wiadomo, zawsze jest jednak inny wobec innych. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Co sądzicie? Dajcie znać. Jeśli o czymś nie powiedziałem, napiszcie w komentarzach. Będę chętny do jakiejkolwiek dyskusji. W kolejnym odcinku będą akcesoria. Jeśli w akcesoriach wyrobię się w czasie do 20 minut, będę mógł w stanie wstawić i ilość sprzedanego software'u, tak, na świecie ogólnie, bo będzie to dla Was bardzo ciekawa rzecz, co się tutaj będzie działo. No i między innymi jeszcze ta ilość sprzedanych konsol dla krajów europejskich. Wielka Brytania, Francja, Hiszpania, Niemcy, Włochy, Belgia. Takie się udało kraje znaleźć. I tutaj chyba nic więcej nas nie czeka, jeśli chodzi o tą kartkę. Nie. Dobra. Bardzo Was pozdrawiam. Dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć.